Cześć i siema, z tej strony Mateusz, a to kolejny film na moim kanale z kariery KKS Kalisz. W ostatnim odcinku wygraliśmy z Legią Warszawą i plasujemy się na 11 pozycji. No i tak wygląda właśnie tabela. Tutaj Ekstraklasy, na prowadzeniu Lech Poznań, Wisła Kraków i Jagiellonia. Przypominam oczywiście o łapce w górze i o subiku na moim kanale. Ważny jest szczególnie subik, żebyście byli na bieżąco z kolejnymi filmami. My już możemy przejść do przesymulowania tutaj sobie trochę. I mamy tutaj Pawłowskiego, który się cieszy z wygranej. Bardzo dobrze się Pawłowski cieszy. Też będzie trochę zmieniony format, więcej będziemy symulowali spotkań. Postanowiłem, że trzeba po prostu trochę szybciej tą karierę grać. No i teraz mamy u siebie spotkanie z Cracovią, które będzie przesymulowane. Następnie będziemy grali z Wartą Poznań, który jest naszym największym rywalem. Tak to ustawiłem. Zagłębiem Lubin oraz Górnikiem Zabrze. I to najpewniej są spotkania na dzisiaj. Z czego będziemy grali tylko spotkanie z Wartą i może chwilę spotkanie z Zagłębiem. Tak wygląda skład Cracovii Kraków, a nasz skład będzie wyglądał troszkę inaczej. Myślę, że tutaj pasuje wszystko. Tutaj damy szansę Wdowikowi, tutaj damy szansę Hornickowi. Na obronie na razie nic nie zmieniamy. Na prawej stronie Kujałowicz zagra sobie. No i symulujemy mecz. Szybka symulacja. Zobaczymy, jak się on skończy. Wygrywamy 1-0 po bramkach Benedykczaka. Zobaczmy sobie oceny zawodników. Benedykczak 8-2, Hornicek 8-3, więc dobrze dałem mu szansę. U naszych przeciwników bardzo kiepsko, tylko dwie oceny ponad 6, a ogólnie jest u nas bardzo dobrze, wszyscy dobrze się spisali. Tylko Bros słabo, no ale Bros wchodził, więc tutaj nie ma żadnego problemu. Wygrywamy pierwsze spotkanie w tym odcinku. Mamy koniec okienka transferowego. Najgłośniejsze transfery to tak. Marcus Rashford do Interu Mediolan. No nie wiem, czy to mógłby być prawdziwy transfer. Riyad Mahrez do Realu Madryt oraz Tielemans do Paryża. Idzie sobie do Paryża, do Paris Saint-Germain, do PSG po prostu. No i my sobie możemy już przesymulować tutaj tą końcówkę okienka, bo i tak nikogo nie kupimy, nie ma co. Postaram się jeszcze temu juniorowi zmienić pozycję, na przykład, no nie wiem, coś tutaj, żeby mu zmienić tą pozycję. To może być lewy pomocnik w sumie. Spotkanie z Wartą już przed nami. No i to jest spotkanie jedyne, które zaczniemy sobie od początku. Wdowik nas prosi o grę, więc damy mu tą szansę. Wdowik, wchodzisz do składu, tak samo ten skład zostaje taki. Wdowik wchodzi, damy jeszcze raz szansę Hornickowi, bo ostatnio bardzo dobrze się spisał. I Kujałowicz, a niech zostanie na ławce, Barana wprowadzimy zamiast Cambio. Mam nadzieję, że młody, chyba młody obrońca jeszcze się dobrze spisze. Rozpoczynamy spotkanie. Stroje nie są podobne.
Zaczynamy. Rozpoczynamy spotkanie. Jesteśmy na stadionie w Poznaniu chyba, bo Warta Poznań raczej ma stadion w Poznaniu. Nie wiem do końca, jaki to jest, ale raczej jesteśmy w Poznaniu. Zobaczymy, jak się zaprezentuje nasz najgroźniejszy rywal. Chociaż nie mówię, że najgroźniejszy, tylko po prostu ten taki nasz największy przeciwnik jakby. Teraz będzie dośrodkowywał z rzutu rożnego. Jak to się skończy? Próbują uderzenia, jednak my tą piłkę wybijamy nieskutecznie. Sikora, ta piłka się jeszcze od niego odbiła! I bramka. Kuzimski. No bez krycia został, nikt go nie krył, no i strzelił. Kuzimski. Pośrodkowanie, strzał! Słupek, Hornicek broni. Ależ fart. Ależ ta akcja była fartowna cała. To jak tam oni się znaleźli przy piłce, to też było fartowne. Gomez. Gomez. Markiewicz. Pospiszil. Wycofanie, strzał! Zablokowany, ale jeszcze będziemy walczyć. Pospiszil. Gomez na spalonym? No nie wydawało mi się, że tam Gomez stał na spalonym, ale jakimś sposobem tam był spalony. No się zdziwiłem teraz, bo naprawdę wydawało mi się, że stał przed linią spalonego, że tam jakiś zawodnik Warty był za nim. Strzał, Hornicek broni znakomicie. Nasz bramkarz się popisuje. No i dośrodkowywał będzie po raz kolejny Koryn. Konrad Mucha próbuje przejąć tą piłkę, jednak Czyżyński zachował się lepiej w tej sytuacji znowu niekryty Hornicek tym razem interweniuje. Ale przy tych rzutach rożnych tam nie ma krycia po drugiej stronie. Musimy to zmienić. Groźnie teraz wybijamy piłkę, Pospiszil na skrzydle. Kuzimski będzie atakował. Groźnie wchodzi na pustą bramkę, nikt nie trafia tam. Hornicek nie doszedł do piłki, ale ten zawodnik, który miał to zrobić, nie trafił. Koryn! Odebranie, Walczak daje radę. Gomez. Benedyczak strzał i bramka. 1-1. Odrabiamy straty i mamy już remis. Teraz błąd. Kuzimski! Piłka odbija się od poprzeczki i wychodzi. My mamy piłkę teraz. Ależ groźnie tam było. To mogła być piękna bramka. Teraz groźnie. Trałka. Mój błąd i bramka, no nie mogę. Takie błędy się nie mogą nam zdarzać. 2-1, ale zespół Warty naprawdę jakoś strasznie ciężko jest grać teraz na tej klasie światowej. Kończymy. Po pierwszej połowie przegrywamy, niestety. 2-1. Po ładnej akcji strzeliliśmy bramkę na 1-1, jednak oni no, mieli troszkę farta i udało im się odrobić. Nie wygląda na dobrego skrzydłowego, Czyżyński strzela. Czyżycki to jest. Już się mylę z tymi nazwiskami, no ale to jest Czyżycki, nam strzela. I przegrywamy 3-1 z Wartą Poznań. Benedyczak do Markiewicza, Markiewicz.
Markiewicz strzał i mamy 3-2, jest 3-2, tak. Jeszcze tracimy, ale łapiemy kontakt, byleby teraz zrobić i nie stracić kolejnej bramki, bo bramka na 4-2 byłaby już naprawdę dla nas teraz zła. Koryn. Ale tamta akcja właśnie zaczęła się od znakomitego przejęcia Wdowika, więc to było bardzo dobre, co tam się stało. Oni grają strasznie długimi podaniami, ale no moja obrona dobrze się tam zachowuje. Nie przepuszcza nikogo. Sikora. Strzał, gol! Odrabiamy! 3-3 Markiewicz zdobyła dla nas bramkę i jest no bardzo dobrze. W meczu, który był dla nas bardzo trudny, jest w tej chwili 3-3. A więc koniec tego spotkania. Remisujemy z Wartą Poznań. Bardzo dobry dla nas wynik, szczególnie po tym, co się działo na boisku, bo Warta na początku dominowała, a my staraliśmy się odrabiać. Dzięki remisie przesuwamy się na 9. pozycję w lidze. Młody skrzydłowy właściwie teraz już może zmienić pozycję i dało mu to aż 4 do overalla, więc myślę, że dobrze dosyć wygląda teraz. Spotkanie z Zagłębiem Lubin, które będziemy symulować, a w sumie możemy zasymulować szybko. I kończy się ono remisem 0-0. Nic się nie działo w tym spotkaniu. Oceny. Sprawdźmy, no. Bym powiedział kiepsko. No Hornisek najlepiej z naszej drużyny. A tego oprócz tego to tylko Wdowik zabłysnął. No. I Szymański i Baran też dosyć dobrze w tej obronie, więc tutaj bardzo dobrze zaczęła funkcjonować obrona. Tracimy coraz mniej bramek i jest to bardzo dobrze. Kamrz jeszcze się dopomina najpewniej o grę, tak? Tak. Dopomina się o grę. No ostatnio więcej szans dostawał Baran, który zobaczmy ile ma lat w ogóle. Baran ma lat 21, więc tak jak mówiłem, jest młody. I teraz bardzo ważna rzecz, którą zrobimy, czyli zmienimy pozycję niektórym zawodnikom. Będzie to tak. Wdowik, któremu zmienimy pozycję z lewego wysuniętego na lewego obrońcę. I to może się przydać. I oprócz tego zmienimy pozycję jeszcze dwóm zawodnikom. Postanowiłem, że zrobimy bardzo ciekawą rzecz, czyli tak, zmienimy pozycję Stepniowi na prawego pomocnika, żeby się rozwinął i żeby to jakoś fajnie wyszło. Więc prawy pomocnik. A Konrad Mucha zostanie zmieniony na pomocnika środkowego. Tak, na środkowego pomocnika. Mam nadzieję, że będzie sobie troszkę lepiej radził niż na skrzydle, jednak no to nie jest dobry skrzydłowy, tak? Musimy to powiedzieć, to nie jest dobry skrzydłowy.
Spadliśmy na 10. pozycję, jednak mamy tyle samo punktów co Zagłębie Lubin czy Górnik Łęczna. Czas na spotkanie z Górnikiem Zabrze. Jeśli chodzi o zmiany w składzie, to leciutko ją zrobimy. Pawłowski zagra sobie. Zagra sobie tutaj, tak zrobimy. Zrobiłem też ciekawą zmianę, ponieważ Konrada Muchę przesunąłem na środek i zobaczymy, jak sobie poradzi w spotkaniu z Górnikiem Zabrze, którym remisujemy 2-2. Benedyczak z bramką i bramką Benedyczak, czyli dwie bramki Benedyczaka. Zgaduję, że ma bardzo wysoką ocenę. Ma ocenę 8,6, więc już jakieś błędy się na pewno zdarzały. No oprócz Benedyczaka to cały zespół bardzo słabo. To mogę powiedzieć, bardzo słabo cały zespół. Tylko tutaj jeszcze widzę, że Markiewicz się dobrze spisał, ale zszedł z boiska. A u nich strzelał Nowak i Krawczyk. Konrad Mucha jeszcze tutaj mówi o tym, że może grać jako pomocnik. Myślę, że jako skrzydłowy sobie po prostu nie poradzi. A teraz mecz z Radomiakiem. Mieliśmy go nie grać, ale jakoś przyspieszyliśmy tempo, więc zagrajmy sobie jeszcze ten jeden mecz z Radomiakiem. Właściwie przesymulujmy go. A, i Mucha już zmienił pozycję. Zobaczymy, czy to coś mu dało, czy to mu obniży może ocenę. W ogóle da się? Pewnie się da. Sprawdźmy. A więc nic mu to nie zmieniło. Nadal ma 73 overall. No zobaczymy, jak sobie poradzi na nowej pozycji. No i dajemy to, zmieniamy, tylko kto wtedy wchodzi na skrzydło? Tutaj spróbujemy zrobić tak. I na skrzydło wejdzie Jukić na razie. A no i widzimy jeszcze jedną zmianę pozycji Wdowika, który też nie dostał niestety nic do overalla, a mu by się przydało, i Stepień. Już jako lewy pomocnik, prawy pomocnik też mu to nic nie dało. Więc teraz czas na mecz z Radomiakiem. I w tym spotkaniu niestety przegrywamy po bramce Angielskiego. Markiewicz nie trafił w 8 minucie karnego, co skutkowało przegraną w tym spotkaniu. No ale kończymy ten odcinek na miejscu 13. Mogło być troszkę lepiej, ale ogólnie można zaliczyć odcinek do dobrych, do udanych, bo nie poszło nam źle. Ja dziękuję za oglądanie. Do następnego i cześć!